Tłukł. No oczywiście, on przegrywał z nimi. Tłukli go jak chcieli. A, no i o, o Jezu, o Jezu. Przecież oni wygrywali. To warto było na nich postawić. No szkoda, że zmieniłem decyzję. Jednak oni się nie poddali by tu, i by go nawalili. Mieli plan. <clears throat> Co, widać było? Nie, nie było widać. To było tylko widać. Mieli sporą szansę na wygraną. Jednak jakby nie było, że jednak yy, do tej walki podbili. <clears throat> No czekajcie, ale on go trafił? Bo ten jeden kop taka obcierka chyba w ucho, ale tu jeszcze stąp chyba wleciał. Ta. Jakiś stąp jeszcze był. Chyba że tam było kilka kopniaków. Nie no, tym pierwszym to trafił. A to trzy poszły kopniaki, czyli kopnięcie, trafienie w głowę, później taka obcierka w ucho i później jeszcze stąp. Chyba. Łoj. Czyli Tazi teraz.
I my, radiowcy, dla was jak najczęściej teraz robić i właśnie na